Jako że dużo mówi się, przynajmniej ostatnio, o tym, że ta przyszła hossa, w sensie zależy jak liczyć, no według jakby technicznej analizy jesteśmy w hossie już od roku, ale mniejsza z tym, o tym jeszcze sobie powiemy. Dużo mówi się o tym, że ta przyszła bądź też ta teraźniejsza hossa, ten ogólny cały cykl będzie takim jednym z ostatnich oraz też może najbardziej wybuchowy, tak? Bo te wszystkie ETF-y sobie wejdą, te wszystkie już za tym też z tymi ETF-ami idąc, te duże instytucje też sobie wejdą. No i w kolejnych cyklach już w skrócie po prostu nie będzie komu wchodzić. Czy tak będzie? Nie mam pojęcia, być może tak, ale dlatego teraz tak bardzo ważne jest to, żeby nawet jak już jesteście w krypto od paru lat, może paru miesięcy, to te wszystkie błędy, które popełnialiście, jakieś głupie straty przez waszą chciwość, głupie wchodzenie na zbyt dużą dźwignię, głupie, nie wiem, kupowanie altcoinów za 3/4 waszego portfolio albo wchodzenie all in i kupowanie NFT-ków, nie mam pojęcia. Teraz przyszedł w końcu czas, żeby już opanować tego swojego wewnętrznego hazardzistę i już nie dać się. I w tym materiale odświeżymy sobie wszystko to, co musisz wiedzieć, abyś po prostu zmaksymalizował swoje zyski na przyszłej hossie, bądź też na teraźniejszej, oraz zminimalizował te głupie ryzyko, bo mówi się, że są te cykle czteroletnie, no okej, na razie się one tam powtórzyły dopiero trzeci raz, no i ludzie mówią, że to jest zbyt mała jakby, no, margines błędu, żeby mówić, że teraz będzie tak samo czwarty raz. No ale tutaj chciałbym właśnie w tym filmie wam wytłumaczyć, że to, że te cykle są czteroletnie, no to nic nie znaczy, że tam się dopiero to 3 razy stało, bo to stało się wszystko jakby powtórzyło w dużej, większej ilości czasów, bo na przykład w każdym poszczególnym roku cyklu dzieje się jakaś jedna specyficzna rzecz. Na przykład w roku czwartym zawsze z reguły jest spadek, w roku pierwszym najbardziej rośnie bitcoin i tak dalej, potem najpierw wejść w alty. To wszystko sobie dzisiaj opowiemy, żebyście w skrócie po prostu jak najmniej głupich błędów na tej nadchodzącej bądź też teraźniejszej hossie popełnili. Jak chcecie być na bieżąco z tym kanałem, ciągle widzę, że 43% z was nie subskrybuje tego kanału, także zróbcie to teraz, przycisk macie na dole, nie będziecie żałować. Tutaj pozdrawiam 6% z was, no prawie 7% z Wielkiej Brytanii, 5% z was z Niemiec. Powiedzcie mi, czy to prawda, że w Niemczech jest maksymalna dźwignia razy 3? Nawet może to nie jest aż tak źle, tak szczerze mówiąc, bo pewnie wielu osobom to może jakby ograniczyć ryzyko straty. Holandia 3%, Norwegia 1,4%. Zapraszam do subskrybowania i jak jeszcze się na to nie zapisaliście konferencję, bo to już jest dosłownie za kilka dni, to polecam, bo 12 grudnia o 19 robimy konferencję dla was taką na żywo, darmową z cyklu jak przygotować się najbezpieczniej na hossę i po prostu jak zarobić więcej niż reszta. Będę ja oraz Marek Stiller z kanału Krypto dla Początkujących, także serio, takie dzielimy się naszymi insightami. No i generalnie od czego tutaj bym mógł zacząć? Jeszcze tutaj może zanim włączę faktycznie te wszystkie tutaj moje migawki, To chciałbym wam tutaj powiedzieć o jednej rzeczy, no bo teraz faktycznie ciągle pompujemy do góry, ale miejcie to na uwadze, że no już mówię od dłuższego czasu, że tam te spadki mają być, spadki, spadki, ale no patrzcie, tutaj już jest duży, bardzo czerwony wskaźnik na to i dobiegamy do za chwilę golden levela, co też jakby biorąc pod uwagę, o zaraz wam tutaj to cofnę, bardzo często on jest dla nas takim albo dużym oporem, tutaj nie, tutaj byliśmy na nim przez dłuższy czas, tutaj, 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 więc teraz do niego dobiegamy, albo jakby dużym bardzo wsparciem, także zależy, czy to jest opór, czy wsparcie, teraz to będzie jakby tutaj bardzo duży opór, także miejcie to na uwadze. Oraz też zawsze, jeżeli chodzi o świece miesięczne na każdym z cykli, to przed halvingiem dobijaliśmy sobie tutaj do tej linii 0,5, która wtedy była na poprzednim cyklu na poziomie 11 400, teraz jest na poziomie 42 tysięcy, którą już notabene teraz przebiliśmy, tak? Ale to, co jest bardzo ważne do zaznaczenia, to jest fakt, że przed halvingiem nigdy na świecach miesięcznych tego poziomu tutaj nie przebiliśmy. Nawet tutaj była dosyć duży cień od świecy idący nad nawet o 20 parę procent na poprzednim cyklu, aczkolwiek świeca miesięczna zgasiła się zawsze pod koniec miesiąca przy próbie pokonania tego, czyli idąc za tym, jest znowu trochę mały margines błędu, tak, ale patrząc na te wszystkie inne wskaźniki, na ten golden level, no to moim zdaniem nie jest głupie zaryzykowanie małego shorta na przykład właśnie w tym miejscu i trzymanie go na małej dźwigni do początku nowego miesiąca, bo patrząc na to, jak te poprzednie cykle się zachowywały, to można przyjąć, że prawdopodobnie możemy zamknąć się ponownie na nowej świecy miesięcznej. To jest bardzo duży timeframe. Miejcie to na uwadze pod tą linią, czyli pod linią 42 200. Zobaczcie to sobie sami. Ta linia po Fibonacci z 0,5 ją się mierzy od all time low do poprzedniego all time high cyklu. No i to po prostu jest linia 50%, więc zwróćcie sobie na to uwagę, a jak chcecie wejść w takiego shorta bez jakby ryzyka utraty własnego kapitału, no tutaj macie od właśnie Bybita jedno zagranie dla nowych kont na $1000 i to działa tak, że robicie konto z linku poniżej, wpłacacie $100 na te nowe konto, może być z jakiejkolwiek innej giełdy albo też po prostu przez zwykłe doładowanie konta. Trzymacie je przez 7 dni u was na koncie, no i kończysz też właśnie te wasze KYC i wtedy odbierasz airdropa na zagranie. Także wszystkie linki macie poniżej. To jest spoko dla nowych osób, no sobie możecie to zrobić. Dodatkowo też osoby mają niższe prowizje, cashback i dużo, dużo innych więcej, więcej rzeczy. Ale dobra, teraz już skończymy z tym naganianiem.
<laughs> Wiecie, że w każdym odcinku, kurczę, muszę dla tych nowych osób tutaj to przypomnieć. Tak działa niestety algorytm YouTube'a. I teraz już tutaj otwieram wszystko, co musimy wiedzieć. Skończył się, albo kończy się, bo jesteśmy 8 grudnia, kończy się nam cały ten rok, tak? No i jako że cykle są czteroletnie, no to mamy tutaj year 1, year 2, year 3, year 4, co nie? No i tak było cały czas od powstania Bitcoina i te zależności, o których wam teraz powiem, one występowały zawsze w każdym jakby z momentów tych cykli, czyli idąc od powiedzmy tego roku czwartego, czyli tych największych spadków, no to co? W tym roku czwartym, czyli tak naprawdę to trwa zazwyczaj, aż się sam dziwię, bo równy około rok, to jest rok spadków na cyklu, dlatego też mówi się, żeby w tym trzecim roku nie wchodzić w kryptowaluty, wtedy też jest największe FOMO, tak? Wtedy też notabene najwięcej osób wchodzi właśnie w kryptowaluty, taka trochę psychologia odwrócona, bo wtedy wiecie, jest o tym największy szum w mediach, o tym najwięcej się mówi. Tutaj na tym ATH zazwyczaj wchodzi ta masa ludzi, najwięcej osób i po prostu tutaj tracą, bo tutaj sobie kupią bitka, nawet wiecie, chcą być cwani, myślą, okej, nie będę grał na dźwigni, ale sobie kupię bitka, no i potem co? Rok później <laughs> mają tam dużo bardzo portfolio na minusie, co nie? Także w tym roku czwartym cyklu, tego czteroletniego, zawsze są największe spadki. I mówiąc zawsze, mam to na myśli serio zawsze. Patrzcie, tutaj były spadki i to też trwa dokładnie rok. Patrzcie, od ATH do naszego all-time low, czyli w listopadzie, ile minęło dni? 365 dni, dokładne 12 miesięcy. To jest tak naprawdę aż niesamowite, ale to serio da się z tego cyklu liczyć, że tyle to właśnie trwa. Bo idźmy dalej. 4 lata wcześniej też year 4. I co? Mamy tutaj też spadki duże. To był też ten okres bessy, który też trwał, zgadnijcie ile? 12 miesięcy, 365 dni. Cykliczność tutaj w tym wypadku jest niesamowita. Idźmy dalej, 4 lata wcześniej, rok 2014, też duże spadki. I co? Ile mamy tutaj? 12 miesięcy, 365 dni około i też jest ATH na all time low. Tak samo, także jak ktoś tutaj mówi, że a tam ta cykliczność tam tylko się 3 razy wydarzyła, teraz już pewnie się nie wydarzy, no to znowu się wydarzyła, bo idąc dalej teraz mamy rok pierwszy. W tym roku najbezpieczniej jest być w Bitcoinie niż tam w innych kryptowalutach, bo i tak Bitcoin rośnie najwięcej jako takie największe po prostu aktywo, jako cyfrowe złoto. I po tym okresie spadków, gdzie tutaj jeszcze ludzie normalnie są przerażeni tym, co tutaj się dzieje, nie są pewni swoich inwestycji, wtedy Bitcoin rośnie najwięcej, no po prostu jest najbezpieczniejszą formą inwestowania w kryptowaluty. No i macie, tak, prawie 170%, czy tak ponad w rok więcej niż Ethereum, więcej niż inne tam jakieś duże altcoiny. Oczywiście tam jakieś shitcoiny, jakieś mniejsze Mogły więcej wystrzelić, no ale chyba umówicie się i zgodzicie się ze mną z tym, że chyba dużo bezpieczniej jest trzymać wtedy bitcoina, bo i tak on rośnie najwięcej wszystkich dużych altcoinów, niż mieć nadzieję, że tam jakiś mały twój altcoinik ulubiony, którego tam sobie uwidziałeś, urośnie, a nie akurat spadnie na przykład. No wiesz, o co mi chodzi. Teraz po prostu opłaca się mieć w tym roku, opłacało się, bo już się kończy ten rok, opłacało się mieć bitcoina, bo po prostu rosnął on najbardziej w stosunku do innych dużych kryptowalut. I co? Wyjątek? I to się znowu tutaj powtórzyło. Mamy ten rok. Znowu cykliczność się zachowuje idealnie i jak z tym się spóźniłeś, to zaraz powiem Ci, co się stanie w tym roku, ale najpierw pokażę Ci jeszcze raz. No bo patrz, 4 lata wcześniej też Bitcoin urósł najbardziej. 4 lata wcześniej tutaj również Bitcoin urósł najbardziej. A tu nie będę pokazywać, bo tutaj był sam Bitcoin, wtedy tu jeszcze nie było za bardzo altcoinu, więc no też urósł najbardziej w sumie, <laughs> tak, też się to sprawdziło. No ale widzisz, jakby wszystko jest idealnie i ta cykliczność dalej się mega, mega sprawdza. Zanim sobie przejdziemy do tego roku drugiego, czyli jakby do tego efektu przejściowego roku z Bitcoina, gdzie już można wchodzić w altcoiny, dokładnie zaraz wam powiem w jakie najbezpieczniej, minimalizując ryzyko, a maksymalizując zyski. Powiedzmy sobie o tym, że też według cykliczności około 17 miesięcy po naszym poprzednim dołku mamy tak zwany 50% breakout, czyli to jest właśnie ten moment, kiedy tutaj wcześniej miałem, widzicie, odpalone te 0,5 na Fibonacci, które wcześniej próbowaliśmy przebić przed halvingiem, czyli teraz właśnie ją próbujemy przebić, to się nigdy jeszcze nie udało na cyklu. Wtedy 17 około miesięcy po tym dołku, czyli kilka miesięcy po halvingu, właśnie wtedy ją przebijamy tym 50% breakoutem, co nie? To też jest jakby według cykliczności też to tak działa. Ciekawe bardzo. Także dlatego też wszystko jakby teraz tak naprawdę no, wygląda tak, że to jest dobry moment na shorta, ale co ja tam wiem. Jak chcecie, to sobie możecie zaryzykować darmowym siankiem z Bybita, ale no tutaj nie chcę nikogo nakłaniać na siłę. W kolejnym roku mamy już halving, w kolejnym roku też mają wejść te ETF-y jak zwykle i tak dalej, ale to też jest rok drugi cyklu Bitcoina, cyklu czteroletniego i czym się on objawia i jak możecie tutaj ten rok, który tak naprawdę już się zaczyna prawie za 3 tygodnie, możecie go zmaksymalizować, bo w tym roku już nie będzie się opłacało być najbardziej w Bitcoinie. W tym roku będzie opłacało się być najbardziej w takich dużych altcoinach. No ja bym tutaj nie wydziwiał, tak? Ja po prostu wybiorę dla siebie Ethereum, bo jest ono najbardziej pewnym. Oczywiście Ethereum już urosło, tam było na all time low za $1000 tutaj w listopadzie rok temu, teraz jest za 2300, ale i tak trzymając tutaj więcej Bitcoina, a potem przechodząc do Ethereum, i tak miałbyś go więcej niż tylko trzymając tutaj od samego dołka Ethereum. I w tym roku po prostu opłaca się być najbardziej w Ethereum w dużych kryptowalutach, bo tutaj już zaczyna taka być ta tranzycja z Bitcoina, ten kapitał zaczyna się już przemieszczać na te większe altcoiny i to już bardziej warto być w tym Ethereum. Zanim przejdę dalej, to też chciałbym powiedzieć o tym, że tak naprawdę są według mnie takie dwie szkoły jazdy, bo we wczorajszym filmiku opowiadałem wam tutaj o tym wskaźniku, który mówi ci tak, kiedy kupić za jaką część portfolio oraz kiedy sprzedać na danej części cyklu za jaką część portfolio. To jest bardzo takie długoterminowe, tutaj macie, wiecie, lata od 2017 do tych aktualnych. I tak naprawdę według cykliczności swoje kryptowaluty, do czego zaraz przejdziemy, czyli do tego roku numer 3, możecie sprzedać albo według cykliczności, gdzie te ATH jest mniej więcej 18 miesięcy po halvingu, tak jak tutaj widzicie, był halving, 18 miesięcy jest ATH, tu tak samo był halving, około 17-18 miesięcy było ATH, tak samo tam, co nie? Także tutaj też możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, że te nasze ATH przyszłej hossy będzie gdzieś w październiku 2025 roku i albo po prostu przez całe te teraz następne 2 lata sobie skupujecie krypto, skupujecie krypto, skupujecie krypto i dopiero potem za te 2 lata wszystko sprzedacie na strzała, albo jak chcecie grać bardziej bezpiecznie, bo na przykład tutaj Mike u nas pisze na arenie, że przeprowadził rozmowę godzinną z koreańskim przyjacielem, mówi, że tak naprawdę no w tej przestrzeni takiej kryptowalutowej coraz więcej jest, kurczę, takich niepewności i on sam nie wie, kiedy tam to wszystko, wiecie, spadnie w dół. No ogólnie są dwie szkoły. Ja myślę, że tak się nie stanie, aczkolwiek tutaj wiecie, to jest zdanie Majka, że no sobie to możecie zapauzować ten filmik, sobie tam to przeczytać, ale generalnie chodzi o to, że ktoś, kto chce grać bezpieczniej, no to może tutaj właśnie sobie z tego wskaźnika tutaj korzystać i jakby szybciej się cashować, no bo teraz na tym danym etapie rynku już tutaj piszę, że powinniśmy swoje long-termowe portfolio, które tutaj na tej hossie myśmy skupowali, notabene do tych plus 40% myśmy nigdy nie doszli, ale i tak to już na tym etapie rynku powinniśmy sobie 10% tego naszego portfolio sprzedać. Także albo ktoś wierzy w tą cykliczność, bo w sumie ciągle się sprawdzała i tutaj wtedy sobie wszystko sprzeda na strzała, albo ktoś nie wierzy i woli grać bezpieczniej i tak naprawdę to jest pod to idealne. Ja też tak mówiłem w filmiku wczorajszym, że chcę przeprowadzić takie swoją właśnie cashowanie się na różnych levelach. Jeszcze o tym myślę. I żeby to udokumentować, żeby potem no, sprawdzić, że o, faktycznie wiecie, to się udało, albo żeby powiedzieć, no tutaj coś się skończyła ta cykliczność i się nie udało. Także tu też jeszcze ciągle nad tym myślę. No ale dobra, około 18 miesięcy, jak mówiłem, od halvingu jest to nasze ATH. I my też o tym w sumie fajnie mówimy, o tej cykliczności. Będziemy dodawać nowe odcinki na tej naszej Akademii Kryptowalut, która jest tutaj totalnie darmowa dla was. Też link macie w opisie. Ostatnio byśmy to odświeżali. I teraz to serio, bardzo fajnie, jak na jakimś Duolingo, jak na jakiejś apce nauki języków wygląda. Macie lekcje w kółeczkach, tutaj się uczycie o tradingu, tak według mnie tutaj nam to bardzo fajnie wyszło. Także jak coś, też to macie w opisie i osoby z reflinka ode mnie mają to za darmo. Też to, że jesteś z reflinka ode mnie, to nie dość tak, że tutaj masz te 1000 dolka na start, masz jeszcze inne bonusy, to też masz dostęp do właśnie airdropów comiesięcznych, dostęp do naszej sekcji VIP na naszym Discordzie, gdzie tutaj również Mike się udziela czasem, czyli ten właśnie trader, o którym wam przed chwilą mówiłem, comiesięczne turnieje i nagrody. No i jak to w ogóle jeszcze wygląda, tak? Wygląda to tak, że wchodzisz w tutaj mój opis, tutaj masz 4 tak naprawdę do wyboru rzeczy, albo shorta, longa na Bitcoinie, Ethereum, XRP albo na PP. Wybierasz sobie, jaki tutaj chcesz mieć z tych kryptowalut, jakby tego shorta albo longa. Wchodzisz na tą stronę, dajesz chcę mieć shorta, dajesz chcę mieć longa, robisz konto na Bybicie i potem właśnie wpłacasz te 100 dolarów od siebie, może być z innej giełdy, może być przez doładowanie konta, trzymasz je przez 7 dni i potem po weryfikacji otrzymujesz tego airdropa bezpośrednio od Bybita. No i dobra, idąc dalej, w tym roku trzecim to jest rok naszego all-time high, to jest rok wtedy, kiedy najbardziej opłaca się, jak już się chce na siłę, to wtedy naprawdę opłaca się przejść najbardziej w jakieś małe altcoiny, ryzykować wtedy można też jakieś memecoiniki małe, bo to jest też, jeżeli ma się na właśnie uwadze cykliczność, tutaj jest altcoin season, tutaj wszystko rośnie najbardziej, widzicie, tutaj są te wzrosty najbardziej dynamiczne i tutaj opłaca się być pod względem takim, wiecie, minimalizowania i tak dużego ryzyka. Tutaj opłaca się tam sobie grać w te memecoiny i tamte małe altcoiny. Dopiero tutaj jeszcze bym nie ryzykował, bo to wiecie, no okej, coś tam urosło, coś tam można już zainwestować, ale i tak dopiero tutaj będzie najwięcej tych projektów, tu się będzie po prostu działo najwięcej.
Dołącz do naszego największego w Polsce Discorda. Otrzymasz wiele normalnie płatnych narzędzi za darmo, w tym Hyblocka do badania likwidacji, którego często pokazuję w filmach w zakładce Likwidacje Chat. Znajdziesz też dostęp do najważniejszych dat ekonomicznych w zakładce Ważne daty, które pomogą Ci podjąć przed aktualnie ważnym wydarzeniem decyzję, w którą stronę grać. Również najważniejsze poradniki i edukacje oraz wiele zagrań naszych traderów Marsza i Subę. W zakładce Efekty VIP znajdziesz ich efekty. Nasza sekcja VIP również jest darmowa. Dołącz teraz, link masz w opisie z fioletową emotką kółeczka.
No i znowu rok czwarty, tutaj się keszujecie w tym październiku 2025 roku, a tutaj już są spadki i znowu będzie bessa. Jest w ogóle ciekawe, że znowu tutaj pewnie nam będą mówić, że kryptowaluty to the moon, nie? Kupujcie, kupujcie, no gdzie to w radiu, w newsach i tak dalej. No a pamiętacie, co nam tutaj mówili na tym dołku, że recesja, wojna na Ukrainie, w Izraelu, idziemy na dół i w ogóle keszuj się, bo te krypto będą szły jeszcze bardziej w dół. Także zawsze nam mówią na odwrót, także pilnuj tego momentu, jak za 2 lata, właśnie gdzieś tutaj mniej więcej będą nam mówić o tym, że idziemy to the moon, bo jest wszystko zajebiście, no to to jest właśnie sygnał na to, żeby te swoje kryptowaluty sprzedać. Słuchaj, dzięki Ci za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że coś z tego wyciągniesz. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę i cześć!